Witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy właśnie w Krakowie. Zmierzamy do rynku głównego. Bardzo się cieszę, że nie pada, więc będziemy mogli na pewno coś na samym początku pozwiedzać. Później mam nadzieję, że również coś dobrego zjemy oraz zrobimy sesję na bloga. Podróż kaktusem przebiegła bezpiecznie i komfortowo. Do bagażnika zapakowałam wiele rzeczy. Uwierzcie mi, jako typowa kobieta nie ograniczyłam się tylko do jednej pary butów. Jeśli chodzi o moją stylizację, teoretycznie jest klasyczna, ale za sprawą kilku dodatków sprawiła, że jest trochę bardziej wyjątkowa. Postawiłam na duży, szeroki pasek, ciężkie buty oraz duże okulary. Nawiązując do wyglądu kaktusa, mógłby to być normalny samochód, ale tak naprawdę za sprawą kilku elementów ten samochód wygląda inaczej na tle innych. Mam tutaj na myśli na przykład brązowe airbumpy oraz czerwone wykończenia w środku w samochodzie. Bardzo podoba mi się panoramiczny dach. Sprawia, że samochód stał się bardziej ekskluzywnym, moim zdaniem, oraz nowoczesny. Regulowana jest wysokość foteli. Ja jestem, tak jak mówię, jestem niską osobą, więc gdyby nie było takiej możliwości, byłoby mi, myślę, że zdecydowanie gorzej prowadzić samochód. Ja osobiście naprawdę czuję się bardzo dobrze w tym samochodzie i nie ukrywając, najchętniej bym nigdy z niego nie wychodziła.